No witam Was, jest godzina dziewiętnasta trzydzieści, niedziela, osiemnastego grudnia i moi drodzy, już jest e, mróz rzędu minus czternastu stopni u nas, dlatego szybka akcja, e, wkładanie zniczy do budek, które nie były grzane dotychczas, czyli tutaj ta mała budka, którą widzicie, to jest Dasylirion serratifolium, drugie z drugiej strony tak samo i włożyliśmy jeszcze asekuracyjnie dwa znicze do Juki Elaty. Dlaczego żeśmy włożyli znicze do Juki Elaty? Ano z tego prostego powodu, że ta juka była stosunkowo niedawno wkopywana do gruntu i, i nie jesteśmy jeszcze pewni, czy ona sobie poradzi z takimi wysokimi temperaturami, w sensie wysokimi mrozami rzędu minus dwudziestu, bo tyle może nawet temperatura spaść nad ranem, więc ostreczowaliśmy ją dokładnie i dołożyliśmy, jak możecie zobaczyć, dwa duże znicze. Więc myślę, że te kilka stopni e, powinny te znicze podnieść tą temperaturę, czyli ta dwudziestka ją tutaj nie dosięgnie. E, Juka Gloriosa będzie musiała się obejść bez niczego, zobaczymy. No w zeszłym roku minus dwadzieścia nie zrobiło jej kompletnie nic, także ona już jest weteranką, jeśli chodzi o mróz. A inne roślinki, widzicie, grzeją się wszystkie budki pooświecane, łącznie z naszą piękną królową ogrodu Waszyngtonią. Tutaj już też chodzi, e, chodzi sobie kabel grzewczy plus piecyk. Teraz odejdę trochę dalej, wam pokażę. Wszędzie, wszędzie się grzeje. Każda budka się u nas grzeje, no bo, no bo już jest solidnie, solidny mróz. Zobaczcie, wszystkie roślinki się grzeją. Także trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Tam na końcu jest Musa Basio, banan. Na razie jest na plusie w wszystkich budkach, więc, więc powinno być dobrze. E, to znaczy tutaj karłatki są na lekkim minusie, trach tak samo, ale wiecie, że trach jest wytrzymały, także, także czekamy na rano, zobaczymy, jutro wam powiem, ile było dokładnie u nas. Dzisiaj taka szybka akcja po meczu, <laughs> oczywiście Mistrzostw Świata. Musieliśmy troszkę podratować nasze roślinki, bo jednak szkoda by było, gdyby coś się im stało. A najbardziej zależy nam na, na właśnie na Juce Elacie, bo to jest taka najbardziej, można powiedzieć, no taka nasza najlepsza roślina w naszym ogrodzie, rzadko spotykana, taki troszeczkę unikat, jeśli chodzi o taką wielkość tej juki, więc szkoda by było bardzo nam ją stracić. No i oczywiście też jest jedną z droższych roślin, jak nie najdroższych w naszym ogrodzie. Widzicie, agawa już się też oświeciła. Także wszędzie, wszędzie się roślinki grzeją. A jak tam u Was? Jakie temperatury u Was? Możecie mi napisać w komentarzach. Trzymajcie się ciepło w ten mróz. Do następnego. Cześć!